Siema, właśnie jesteśmy w Malezji, w Kuala Lumpur. Przyjechaliśmy tutaj po wizę, bo wiadomo, skończyła nam się wiza tygodniowa, y, miesięczna w Tajlandii i tutaj mus- musimy sobie ją odnowić. I pokażemy wam najlepsze takie rzeczy, zakątki, które musicie zobaczyć w tym mieście. Jedno z nich, ja właśnie stoję tutaj, to jest centralny market. Jest tutaj dużo jedzenia, dużo rzeczy, ludzie sprzedają wszystko, co się da. No i chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Drugim miejscem, którym musicie odwiedzić w Kuala Lumpur, jest Chinatown. Jest naprawdę świetne. Dużo jedzenia chińskiego, dużo w ogóle chińskich podróbek. Musicie zobaczyć takie rzeczy, bo jeżeli jesteście w tym mieście, tym bardziej, że to jest oddalone od centralnego marketu jakieś e, trzy minuty, cztery minuty pieszo. Tak więc chodźmy, zobaczmy, co tam się dzieje. Największą atrakcją turystyczną chyba są te dwie wieże, bo tu jest ciągle pełno ludzi, wszyscy sobie cykają fotki. I powiem wam tak, że wjazd na taką wieżę kosztuje osiemdziesiąt złotych za osobę. My niestety tam nie idziemy. To jest sto sześćdziesiąt złotych, to są cztery dni noclegu w Tajlandii. Jeżeli ktoś z was będzie kiedyś w Kuala Lumpur i chce sobie zafundować taką wycieczkę za osiemdziesiąt złotych, wjazd na tę wieżę i przejście pomiędzy nimi, to bardzo proszę. A na dole? A na dole tutaj jest wielka galeria handlowa, same sklepy, nic ciekawego. Niczym to się nie różni od krakowskiej e, galerii handlowej, od kurde Silesii w Katowicach. To jest to samo, te same sklepy, tylko trochę większe. Może ich jest trochę więcej. No i tyle. Ja, ja niezbyt lubię chodzić po sklepach, ale Magda oczywiście uwielbia.
Korzystając z okazji powiem wam, że tu jest jeszcze jedna wieża, taka duża. Nie wiem, co to jest za wieża, ale ona, tam chyba się nie da wejść. Nawet nie będziemy próbować, bo jak wjazd ma kosztować osiem dych znowu, to heja. Ale też jest fajna. A kolejną rzeczą, która jest fajna i ciekawa właśnie tutaj w parkach, jest taki basen. Dzieci się kąpią w basenie w zwyczajnym parku z Afriko. To jest naprawdę świetne. Gdybym miał, gdybym miał sześć lat, to bym tam skoczył i pływał tak długo, aż bym padł. Ale no niestety, kurczę, wiek zobowiązuje, nie? A najbardziej w tym mieście podoba mi się to, że są dwie linie darmowe i można za darmo wsiąść do autobusu, pojechać po tych wszystkich ciekawych miejscach, pojeździć, pozwiedzać i to wszystko za friko. Dlatego też spędziliśmy ostatnie pięć dni w autobusach, które są fajne, klimatyzowane są i jeżdżą co, no dosłownie co dziesięć minut. Dzięki temu możemy zobaczyć wszystkie turystyczne atrakcje i zaoszczędzić trochę kasy na biletach, bo jak wiadomo, bilety w dużym mieście są drogie, a taksówki jeszcze droższe. Tak więc używajcie darmowych autobusów, są dwie linie i nie dajcie się zwieść, bo jedna jest purpurowa linia, a druga jest e, zielona linia. Ale obydwa e, te autobusy są w kolorze purpurowym.